Tu się raczej wdrapywać nie będziemy. Szukamy innego wejścia. Trzeba będzie obejść. A co tam jest? O, taka niepewna ta drabina jest.
No tu można śmiało mieszkać.
Jeszcze tam bym wlazł. Tu bym wlazł, ale troszeczkę mam styki. Troszeczkę mam styki. To wszystko ruchome jest. Wszystko jest ruchome. Ja nie będę tam właził już. O, nawet podłoga jest rozwalona. Hm. Tak, tak zwany stary młyn. Nie, nie boję, czemu mam się bać. Nie. Dzięki, Adrian. Oj, najgorzej to właśnie zejść. Tym bardziej, że nie ma stopni, wszystko jest takie gładkie. Ale jakoś, jakoś, jakoś trzeba zejść. I trzeba zejść tak, żeby nowiuszkich spodni nie poszarpać. Fu, ale się kurzy. Fu.
No tu nie będę wchodził, bo możemy stracić zasięg. To już byliśmy. Może ktoś tutaj sobie noclegownię zrobił. A tutaj jest na TikToku dziewczyna, która tutaj mieszkała, nie? Mam tutaj dziewczynę na TikToku, która tutaj mieszkała. No też, no to wszystko wisi, nie? Wszystko wisi. Um, jakoś tu zejść stąd. Nie jest lekko. Nie jest lekko. Tu już za rok... Fu, już za rok nie będzie nawet e, możliwości tutaj wejść, nie? Bo to wszystko runie. Teraz jak już spadnie deszcz, jak spadnie śnieg, śnieg zrobi swój ciężar, wszystko pójdzie. Fuh. Ja. Też trzeba patrzeć, żeby na jakiego gwoździa nie nadepnąć, bo buciki mam jakie takie. Fuh. A gwoździe wystają. Łaj. No i dobra. Nie połamaliśmy się. A mówię, tutaj już po zimie co teraz będzie, nie robię lekko okienek. Po tej zimie co teraz będzie, to już nie będzie do czego tutaj wracać, nie? Tu już wszystko będzie zawalone, zasypane. Śnieg, ciężar zrobi swoje.
I game over. Dobra. Tam już nic raczej nie będzie, chyba że coś może znajdziemy w tym parczku. Nie, tu już nic nie będzie. Ale coś szumi. Gdzieś jakaś woda musi być, bo szumi. Drzewko, ławeczka. No, ptaszki fajnie śpiewają. Taka trochę dżungla polska. A co tutaj jest? Zobaczmy. A nie ma nic. Kurde, tylko te okienka mi wysyłają. I, z... I bitwy chcą robić. Bitwy i kasę trzepać. Kasę, kasiorę chcą trzepać. Dzięki za różyczki. Dziękuję. Dzięki, Ruda. No. I tak to wygląda. Byliśmy w środku. I następny, nie? Cyk, odrzuć. Kawał budowli. Też budowla po niemiecka. Mi ten murek się bardzo podoba. Jeszcze stary telewizor. Zobaczcie jeszcze z polnego kamienia. Puh. To jest ciekawe, nie? To jest ciekawe. Jakby podtrzymywało coś. Liście mam wszędzie, nawet na okularach. To jest ciekawe, jakby jakaś skrytka. Zobaczcie. Fu, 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 fu. Fu. Jakby jakaś skrytka.
I to nie jest nic z kominem związanego. Widzicie, bo to jest wszystko czyste. I tu są wyciągnięte cegły. Czyli mogłoby być tak, po mojemu, że ktoś coś szukał, bo już tutaj zaczął. Zobaczył, że to nie w tym miejscu. Tu jest zaczęte, tutaj jest zaczęte. I jakby tutaj coś szukał. Wy, ja tego nie będę widział, ale wy zobaczycie, bo ja dam telefon do środka. Zobaczcie. To jest wszystko czyściutkie. To jest normalnie typowa skrytka, nie? Zobaczcie. Typowa skrytka. Jakby coś ktoś tutaj... Zobaczcie. Typowa skrytka, nie? A dom jest za Niemca. Ciekawe. Coś musiało być i ktoś musiał po to wrócić tutaj, nie? No, bardzo ciekawe. Solidna budowla, no. Jakiś mur podtrzymujący. O, to jeszcze Niemiec robił, nie? Jaki fundament, zobaczcie, to wszystko się trzyma. Pomimo tego wszystkiego, to dalej się trzyma, nie? Fu. Ale się tutaj kurzy. Fu. Na żadnym urbexie tak się nie, tak się nie kurzyło jak tutaj, nie? Fu. Cały jestem okurzony. Ta skrytka ciekawa była, nie? I widzicie, tak sobie Niemcy przyjeżdżają do Polski po kilkudziesięciu latach. Gdzieś jakieś dokumenty wyciągają w domach w Niemczech. Może z testamentami gdzieś, że słuchaj wnusiu, jedź tam i tam, taki dom i taki, rysunki mają. I ludzie przyjeżdżają i wyciągają depozyty. A ja się kręcę, kręcę i nic nie mogę znaleźć. Ale to, że nie znalazłem, nikt nie powiedział, że nie znajdę. I oczywiście wszystko oddam dla państwa. Wszystko oddam dla państwa. Bo państwo taki cudowny przepis wymyśliło, że państwo samo kradnie, ale zwykłemu szaremu obywatelowi każe wszystko oddawać. I szukają jak znajdą, dokładnie. Kawał budowli, zobaczcie. Jak to już runie, to już koniec, nie? To już poleci siłą rzeczy na dół i te górne kondygnacje zawalą to dolne i po prostu tylko ruina zostanie całkowita, nie? Takie schódki były, dokądś prowadziły. Być może jakiś inny budyneczek tutaj stał. Ogromne jest, no. Ogromniaste.
No i tutaj mówię, na TikToku mam dziewczynę, która mnie obserwuje i ona właśnie mówi, że mieszkała w tym domu, nie? Teraz mieszka w Niemczech chyba. Z tego co pamiętam. Bo oglądała raz tutaj mojego live'a chyba, czy filmik i właśnie pisała w komentarzach, że ona tutaj mieszkała, nie? Że jeszcze deweloper. No, bo to jest na, tak, na takim uboczu, wiecie? Tutaj się tak raczej już nie budują. Tutaj, nie, widzicie, nie ma nic, nie? Ale myślę, że to kwestia czasu tylko.